Nagrywałem wszyscy influencerzy. Cicho? A kurwa, cicho.
Wybraliśmy się na rynek do Wrocławia, aby sprawdzić, jak ludzie reagują na kalistenikę i street workout. A do tego wszystkiego posłuży nam koło fortuny, które zadecyduje, czy ja będę musiał wykonywać elementy, czy może jednak Kamil. Dodatkowo fajnie się złożyło, bo w tym samym dniu odbywał się Międzynarodowy Dzień Pobijania Osób, które grają na gitarach, także było bardzo dużo osób.
Tu się zatrzymujemy, robimy koło fortuny do losowania na 50, ale mam nadzieję, że za każdym 50 będzie.
Dzięki. Jak chuja będę. Dobra, S.
No i niestety padło na mnie, także szybkie przygotowanie, jakieś owijki, delikatna rozgrzewka, żeby po pierwszej próbie nie pojechać na ostry dyżur, no i jedziemy.
Rąk mi nie starczy. Panie Klaudiuszu, mi zadajesz.
Dobra. Bez ucięcia lecisz na tamte poręczeczkę, fokusem zgubił. Co to jedzie?
Yo, Doc, what up, my nigga?
Na dach.
Wow, wow, jadą, jadą, świry, jadą, o, elo. Tu stwierdziliśmy, że jest za mało osób i mało kto reaguje, dlatego postanowiliśmy szybko zmienić miejscówkę i przenieść się w jakieś bardziej oblegane miejsce.
Kolejne losowanie.
No nie.
Nie, będzie na Klaudiusza.
Nie, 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 będzie na Kamila.
Nie, na ciebie.
Klaudiusz?
Nie, ale...
Klaudiusz.
No masz
No dobra, ale i tak było blisko do Kamila. <laughs> Czyli Kamil.
No i widzisz jak... No i chuj mnie to obchodzi.
Tu już stwierdziliśmy, że w sumie nie będziemy używać tego koła fortuny i po prostu każdy z nas będzie próbował robić jakieś elementy, aby wywołać reakcję. No i w sumie na pierwszy ogień poszedł Kamil, który miał zrobić flagę, a wyszło jak wyszło. Nie no, takiego cringe'u być nie może, dlatego Kamil od razu poszedł zrobić jeszcze raz, tym razem bez flagi zwykłej, a tylko dragonka.
No niestety z Kamilem już dalej sobie nie ponagrywamy. Chociaż spróbujemy jeszcze telefonem Klaudii, bo kamera niestety się rozładowała. Jeden akus to sobie można ewentualnie wsadzić tam, gdzie nie powinno się nic wsadzać. I w sumie tyle. Spróbujemy, jak będzie na telefonie.
Mówię, nagraliśmy parę prób. Cała narma, śmaltka, stradelki i co? Zmieniamy spoda.
I chuj.
<laughs> I chuj.
Reakcja Kamila.
<laughs> Ty to reakcja Kamila na ludzi.
Ja pierdolę.
<laughs> Ej, ja jeszcze robię jeszcze raz. Weź kamerę i nagrywaj.
No i w sumie pozwolę sobie tutaj zakończyć ten odcinek na tym momencie. Mimo że jeszcze zostało nam dużo materiału, to też nie chcemy go na siłę tutaj upychać. Generalnie reakcji było sporo, nie wszystkie są tutaj na filmie, tak jak wspominałem, ale generalnie na innych naszych social mediach, na TikTokach czy na shortsach na pewno będzie. Także na tyle, to wszystko. Widzimy się w kolejnych odcinkach niebawem pewnie. Elo!
No, ale iguana. <laughs> Ja, ej, weź, oj.